Zawsze możemy na szybko powtórzyć, no albo jakieś tam jedno pytanie czy dwa, albo całość.
Ja rozumiem, że my możemy ewentualnie nawet wrócić do jakiegoś pytania, no bo my...
No tak. Michał, jesteś gotowy?
Tak, możemy zaczynać, dzięki.
Dobra, będziesz odpowiadał na pytania, które najczęściej pojawiają się w internecie. Pytania dotyczące fotowoltaiki, rzecz jasna, chociaż zobaczymy. I też te pytania pojawiają się w głowach osób, które planują inwestycje. No właśnie, powiedz, co brać pod uwagę, planując inwestycje.
Zacznijmy od tego, że najpierw musimy określić to, jakie mamy potrzeby energetyczne, bo to jest punkt pierwszy i najważniejszy, żeby określić wielkość instalacji, którą chcemy zainstalować. Po czym musimy określić, jakie mamy możliwości techniczne, jak wygląda nasz dach, czy nasz dach jest zacieniony, nie jest zacieniony i co możemy na tym dachu zamontować. A później musimy skontaktować się z firmą instalacyjną, która pomoże nam w doborze odpowiedniego sprzętu, w doborze odpowiedniego rozwiązania, po to, żeby wybrać system odpowiadający naszym potrzebom.
No właśnie, wybieramy już ten system, mamy podjętą decyzję i ile czasu mija, ile trwa ten cały proces do momentu uruchomienia instalacji?
Generalnie domkowe instalacje to jest bardzo szybki proces, on nie trwa więcej niż jeden miesiąc. Oczywiście to wszystko zależy od tego, co my chcemy osiągnąć. Musimy pamiętać o tym, że systemy fotowoltaiczne były i są wspierane przez różnego rodzaju systemy zachęt czy dotacji i ta dotacja może zająć trochę więcej. Natomiast sam proces montażowy trwa bardzo krótko. Od wizyty handlowca po wizytę instalatora najczęściej to jest tydzień, dwa i później sam montaż powinien trwać też maksymalnie 7 dni.
To ja mogę potwierdzić, u mnie też poszło szybko i sprawnie, z dotacją co więcej, więc udało się wszystko dopiąć. Teraz uwaga, temat, który wywołuje chyba najwięcej emocji i dyskusji, bezpieczeństwo. Czy systemy fotowoltaiczne są bezpieczne?
Każdy system energetyczny w domu stwarza jakieś dodatkowe ryzyka. Natomiast jeżeli system jest dobrze zaprojektowany i dobrze wykonany, a do tego zastosowane są rozwiązania, które zwiększają bezpieczeństwo i tutaj mam na myśli na przykład rozwiązania firmy SolarEdge, to takie systemy są bezpieczne dla użytkownika i także pomagają prowadzić odpowiednio ewentualne akcje, czy to gaśnicze, czy jakiekolwiek ratownicze w obiekcie.
Ale to rozumiem, że tutaj wybór instalatora jest kluczowy, który to zrobi odpowiednio, zachowując wszelkie normy bezpieczeństwa.
Tak, ja pamiętam, jak my zaczynaliśmy proces inwestycyjny u Ciebie i długo szukaliśmy odpowiedniego instalatora, bo to jest najważniejsze. Instalator, który ma doświadczenie, instalator, który doradzi dobre rozwiązanie, montuje komponenty jakościowe, a także ma czas dla klienta. To jest kluczowe w także procesie doboru sprzętu pod względem bezpieczeństwa, więc jak najbardziej tak.
Drugi istotny temat, który również rozgrzewa, to pieniądze. Słyszy się, że czy to w ogóle jest opłacalne, czy wydawać tyle tych pieniędzy, no bo przecież Jak i kiedy to się zwróci?
Można przyjąć, że dzisiaj okres zwrotu z inwestycji to jest około 7 lat. My oczywiście w tym momencie nie mamy nowego programu Mój Prąd 6.0, na który czekamy. Niemniej jednak systemy fotowoltaiczne są opłacalne. One są dzisiaj dużo trudniej do wyliczenia, kiedy się zwrócą, niż były w latach poprzednich, kiedy obowiązywał inny system.
A dlaczego tak jest?
Z uwagi na to, że nowy system jest systemem, który trochę więcej wymaga od instalatora założeń i trochę większej wiedzy na temat obiektu, w którym montujemy nasz system fotowoltaiczny. To, co powiedziałem na wstępie, musimy określić nasze potrzeby energetyczne, dokładnie je określić, nie tak jak to kiedyś było w ujęciu rocznym, ale także wziąć pod uwagę te elementy, które będą się działy na instalację. Żyjemy w bardzo zmiennym czasie. My możemy w przyszłości dołożyć samochód elektryczny. Ja wiem, że jak pierwszy raz rozmawialiśmy, to mówiła, że też rozważasz ten samochód elektryczny. To warto byłoby wziąć pod uwagę, planując naszą instalację fotowoltaiczną, czy takie elementy w domu jednorodzinnym się pojawią. Na przykład możemy chcieć rozbudować o pompę ciepła albo o klimatyzację, która będzie chłodzić czy grzać. Stąd mówienie o okresie zwrotu jest dzisiaj trochę trudniejsze, niemniej jednak tak czy inaczej jest około 7-8 lat dla inwestora indywidualnego. Oczywiście to zależy od wielu czynników, jak wydajna jest nasza instalacja, co my w niej zamontujemy, jak skupimy się na tym, żeby zwiększyć konsumpcję własną.
Mhm. Załóżmy, że już mamy instalację, wszystko pięknie działa, ale czy po drodze pojawiają się jakieś dodatkowe koszty, obowiązki dla nas, użytkowników?
Klient końcowy przy codziennym użytkowaniu nie ma żadnych dodatkowych obowiązków, no bo ta instalacja działa sama. Natomiast jak każda instalacja elektryczna w domu jednorodzinnym wymaga przeglądów, choćby po to, żeby utrzymać warunki ubezpieczyciela. Więc raz na 5 lat taką instalację należy przejrzeć, tak jak przegląd robi się instalacji elektrycznej, jak robi się przegląd kominiarski czy czegokolwiek innego. Natomiast poza tym użytkownik nie musi robić nic, instalacja działa sama. Firmy instalacyjne powinny dbać o to, żeby przypomnieć o tym obligatoryjnym serwisie raz na 5 lat.
Okej, czyli tutaj instalator cały czas czuwa. Ja też wiem, że Wasz serwis czuwa, bo tutaj chciałam nawiązać do problemów, czy mogą się jakieś pojawić też po drodze. Ja miałam taki, no to nie jest problem, no ale były niskie temperatury i wyłączył mi się magazyn energii, ale tutaj czujny serwis od razu do mnie zadzwonił <laughs> i dowiedziałam się, który guziczek muszę wcisnąć, żeby wszystko znowu działało. Ale czy możemy właśnie napotkać na drodze użytkowania jakieś problemy poważniejsze?
Tak jak powiedziałem, najważniejszy jest wybór firmy instalacyjnej, bo możemy mieć dobry sprzęt i złego instalatora i niestety to nie będzie działać. Możemy mieć dobrego instalatora, ale zły sprzęt i to także będzie słabo działać. Wybierając dobre komponenty i dobrego instalatora, Użytkowanie, bo planujemy to użytkowanie tego systemu przez 20 lat, nie powinno stwarzać problemów, ale jak każda instalacja w domu jednorodzinnym może pojawić się jakiś błąd, może pojawić się, tak jak w Twoim wypadku, ten problem z niskimi temperaturami, gdzie magazyn energii, żeby chronić swoją elektronikę i ten układ, który jest układem chemicznym w środku, ograniczył pracę. Natomiast reakcja serwisu była prawidłowa, tak? Zadzwoniliśmy i powiedzieliśmy, co należy wykonać, żeby poprawić tą sytuację.
Powiedziałeś o istotnej kwestii, czyli połączeniu odpowiedniego sprzętu i dobrego instalatora. A w temacie sprzętu, jaki to jest ten dobry sprzęt? Na co tutaj powinniśmy zwrócić uwagę?
Klient końcowy, wybierając instalację fotowoltaiczną, w pierwszej kolejności powinien zwrócić uwagę na to, czy dany produkt jest dłużej na rynku, jaki ma właśnie wsparcie, co oferuje, jakie oferuje gwarancje. Powinniśmy próbować znaleźć opinie w internecie na temat danych produktów. Natomiast myślę, że to, co jest najważniejsze i co widzimy w Twojej instalacji, to to, czy ten produkt jest elastyczny i my to nazywamy przyszłościoodporny, czyli czy będziesz mogła dołożyć do tej instalacji jakieś dodatkowe komponenty, jeżeli będziesz chciała ją rozbudować.
Ja już teraz trochę żałuję, że nie mam hybrydy plug-in, ale będę myśleć. Michał, no jak zwykle konkretnie na temat. Dzięki wielkie, a jeżeli Wy macie jakieś pytania, to komentarze należą do Was.
Dzięki bardzo za rozmowę.